Bajki dla dzieci. No może nie wszystko możemy określić dokładnie tym terminem, aczkolwiek zwyczajnie bajki, kreskówki i zaginione odcinki to rzeczy, które istnieją w sferze internetu ze sobą niczym bliźnięta. W zasadzie zaraz obok jakiejś bardziej popularnej bajki, kreskówki, serialu tego typu w internecie narodzić musi się historia opowiadająca o jej zaginionym odcinku, który miałby przedstawiać naprawdę przerażające i makabryczne rzeczy, a jednocześnie w większości przypadków musiałby zostać zachowany na jakiejś taśmie V H S, ewentualnie w jakimś obrzydliwym pliku, który miałby zniszczyć twój komputer. Niegdyś tego typu historią przeglądaliśmy w odcinku, w którym zajmiemy się osobliwą i pewnie dobrze znaną przynajmniej części z was opowieścią Dead Bart. Moi drodzy, jeszcze nim zaczniemy, strzel koniecznie kciuka w górę pod tym filmem, żeby mógł się on standardowo gdzieś tam dalej fajniej pozycjonował, a także zostaw suba na kanale, jak jesteś tutaj nowy, ponieważ chciałbym niezmiernie bardzo wbić sto pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji do moich urodzin dziewiętnastego kwietnia. Miejmy nadzieję, że nam się uda, no. No cóż, jak to mówią, pożyjemy, zobaczymy. Tymczasem, moi drodzy, bardzo proszę rozsiądźcie się wygodnie, albowiem przed wami analiza creepypasty Dead Bart. Simpsonów raczej nie trzeba nikomu przedstawiać, bowiem ta seria animowana liczy sobie już ponad trzydzieści sezonów i mimo faktu, że nie osiągnęła statusu tak kultowej animacji jak w Stanach Zjednoczonych, to i tak w Polsce nie brakuje ludzi, którzy po usłyszeniu frazy Simpsonowie od razu wiedzą, o co chodzi. Homer, Marge, Lisa, Bart, no pewnie doskonale wiecie, o co chodzi, więc nie będziemy się w to jakoś bardzo zagłębiać. Sam mimo faktu, że obejrzałem naprawdę stosunkowo mało odcinków tej serii, to Simpsonów bardzo, bardzo lubię i naprawdę marzy mi się, żeby obejrzeć całość od początku do końca. Chociaż sam nie wiem, czy w mojej sytuacji będzie to jakkolwiek możliwe. Propos samego serialu, część z was może kojarzyć go na przykład z tych licznych kontrowersji związanych z rzekomym przewidywaniem przyszłości przez co niektóre odcinki. To jest naprawdę ciekawy temat i chciałbym być może kiedyś nawet zrobić jakiś dłuższy materiał właśnie yy, na jego temat. No super zdanie. Ale to w jakiejś dłuższej perspektywie czasu. A to wszystko przedstawiam wam, ponieważ dzisiejszy odcinek właśnie będzie koncentrował się wokół Simpsonów, a dokładniej ich zaginionego odcinka. Historia ta po raz pierwszy została napisana na Reddicie w roku dwa tysiące dziesiątym, a jej autorem jest K I Simpson. Sam ową opowieść przedstawiłem chyba dwa razy. Na przestrzeni mojej starej, dobrej i zakończonej w raczej dobrym stylu serii zakazanych, zaginionych odcinków bajek dla dzieci, z której zakończenia jestem po dziś dzień dumny. Jednak osobiście uważam, że w tamtych filmach poświęciłem tej historii stanowczo zbyt mało uwagi, zatem ten odcinek będzie poświęcony tylko i wyłącznie jej. Zatem, moi drodzy, bardzo proszę zapnijcie pasy, bowiem przed wami niezapomniane przeżycie. Let's go!
Ta historia zaczyna się w praktycznie taki sam sposób, co cała większość opowieści na temat zaginionych odcinków bajek dla dzieci, czyli od streszczenia wszelkich zdarzeń, które doprowadziły narratora do tego momentu, w którym jest obecnie, czyli do chwili, kiedy ogląda zaginiony odcinek czy coś koło tego. Tutaj wspomniana faza koncentruje się na doinformowaniu nas o tym, że kiedyś istniał zaginiony odcinek Simpsonów pochodzący jeszcze z pierwszego sezonu, który rzekomo miał zostać napisany przez samego Matta Groeninga, czyli twórcę Simpsonów. Odcinek miał naprawdę bardzo wyróżniać się spośród całej reszty i miał zawierać w sobie coś tak mrocznego, że w teorii w takiej serii jak Simpsonowie nie powinno się absolutnie znaleźć. W sumie ja nie do końca wiem, czy Simpsonowie są dla dzieci. <laughs> Ajajaj. Następnie autor opisuje sytuacje, w których ludzie sami zadawali twórcom serialu pytania na temat owego zaginionego odcinka, lecz ci albo zmywali temat, albo go unikali, schodzili ze sceny, czy przedwcześnie zakańczali wszelkie show. Jednak co jest zupełnie normalne, pewnego dnia autor opowiadania spotkał się z Mattem Groeningiem i spytał o owy zaginiony odcinek. Ten pełen nerwów napisał na kartce adres strony internetowej, następnie wręczył bohaterowi kartkę i kazał nigdy więcej nie wspominać o owym odcinku. Po powrocie do domu, uruchomieniu komputera, a także wpisaniu adresu strony w wyszukiwarkę, oczom bohatera ukazuje się wspomniana strona internetowa, która jest kompletnie pusta, niemniej posiada tylko jeden link. Umożliwiał on pobranie pliku. Po zakończeniu pobierania, a także uruchomieniu pliku, komputer bohatera stanął w płomieniach, to znaczy wyskoczył mu blue screen na pół ekranu i e, wszystko trafił szlag. No kto... Kto by się spodziewał? Oczywiście ten konkretny segment nie wnosi absolutnie nic do tej historii, zatem uznajmy, że po kilku problemach plik w końcu udało się otworzyć i jak się okazało, był on w rzeczywistości zaginionym odcinkiem Simpsonów. Zaczynał się on niczym każdy typowy odcinek Simpsonów pochodzący z sezonu numer jeden. Oczywiście styl animacji trochę różnił się od tego pochodzącego z reszty odcinków, a jakość samego pliku nie była zbyt zadowalająca. Tematem samego odcinka miały być rzekomo przygotowania rodziny do lotu samolotem, który też w późniejszej części odcinka się odbywa. Jednak to, co stanowczo wyróżniało ten właśnie odcinek spośród wszystkich, to fakt, że sama rodzinka zachowywała się trochę dziwnie. Zupełnie inaczej niż zwykle. Przykładowo Homer był niezwykle nerwowy i zły na całą rodzinę. Marge była niezwykle przygnębiona, natomiast Lisa okropnie niespokojna, a Bart? Bart był normalny. Wygłupiał się jak zwykle, a pierwiastek prankstera w jego osobowości zrodził potężne konsekwencje w przyszłości. Pod koniec pierwszego aktu rodzina dostaje się na pokład samolotu i wówczas wszystko nabiera zgoła niewłaściwy obrót. W chwili, kiedy Bart zaczyna robić sobie żarty i wybija okno w samolocie. Następnie zostaje przez nie wyssany i spada na ziemię. Wówczas pierwszy akt dobiega końca rzutem kamery na ciało Barta leżące na ziemi. Od początku aż przez znaczną część aktu drugiego cała rodzinka Simpsonów, oczywiście bez Barta, siedzi przy stole w żałobie. Trwa to przez bardzo wiele minut, a atmosfera przygnębienia wręcz wylewa się z ekranu. Po chwili akcja rusza się o rok do przodu i wówczas ponownie widzimy całą rodzinkę, wszyscy są okropnie wychudzeni i przygnębieni jeszcze bardziej niż przed momentem. Zupełnie jakby w cudzysłowie wyssano z nich życie. W chwili postanawiają wybrać się na grób Barta i wtedy okazuje się, że całe Springfield, całe miasto pogrążyło się w ruinie. Niegdyś krajobraz prezentujący tętniące życiem miasto zamienił się w krajobraz apokaliptyczny, pełen nędzy i zgliszczy. Po przybyciu na cmentarz są powitani ciałem Barta, leżącym tuż przed nimi. Kamera oddala się. Po chwili pokazane zostają nam inne nagrobki znajdujące się na cmentarzu, na których wyryte są imiona i nazwiska pozostałych bohaterów z serialu, nawet tych, którzy w tamtym czasie, w sezonie pierwszym jeszcze się nie pojawili, a daty ich śmierci są zgodne z ich rzeczywistymi datami śmierci, które miały miejsce kiedyś później. Co interesujące, data śmierci ich wszystkich to dokładnie ten sam dzień. Wszystko to sugeruje pojawienie się w przyszłości postaci, które tutaj niby nie żyją, natomiast w przyszłości faktycznie odegrają rolę w serialu. Co więcej, wszystkie mają umrzeć dokładnie tego samego dnia, a jak ujął to autor tej historii? Po tym jak po raz pierwszy zobaczyłem odcinek, przyszła mi do głowy myśl. Nagrobków można spróbować użyć do przewidzenia śmierci żyjących postaci grających w Simpsonach. Ale jest coś dziwnego w przypadku większości tych, którzy jeszcze nie umarli. Wszystkie ich zgony są podane jako ta sama data. I oczywiście jeszcze nim przejdziemy do jakiejś dokładniejszej, bardziej wnikliwej analizy, kiedy podzielimy to na części pierwsze, odpowiem na pytanie co i jak, gdzie i dlaczego ta pasta jest tak zajebista. Mam pewną kluczową informację, której kiedyś nie podawałem, kiedy tworzyłem moją poprzednią serię, a chcę to zrobić teraz. Historia Dead Bart absolutnie nie jest prawdziwa. Jest to creepypasta z nurtu Lost Episodes, zaginionych odcinków, bajek dla dzieci, hehe. Zatem pamiętajcie, że mamy tutaj do czynienia tylko i wyłącznie ze zmyśloną creepypastą, która naprawdę przedstawia mega cudowną i, no może nie cudowną, ale mega interesującą historię, a wy nie macie się czego bać.
Nieco ponad cztery miesiące temu youtuber Billy Styler na swoim kanale opublikował materiał właśnie przedstawiający analizę historii Dead Bart. Jak pewnie dobrze część z was wie, głównie moi starsi widzowie, kiedyś Billym naprawdę mocno się inspirowałem i stał się dla mnie jednym z większych wzorów do naśladowania w trakcie jakby tworzenia moich filmów, przynajmniej przez pewien czas. I generalnie sam bardzo lubię oglądać jego filmy. We wspomnianym materiale Styler stwierdził, iż największą zaletą tej historii jest bez wątpienia jej zakończenie, wręcz uznał je za najlepsze zakończenie w historii creepypast i no osobiście nie podzielam jego zdania. Osobiście uważam, że istnieje znacznie więcej past, których zakończenia są dużo ciekawsze, dużo bardziej niejako niepokojące. Wiecie, o co mi chodzi, zwyczajnie dużo lepsze, jednak z pewną rzeczą muszę się w tym wypadku zgodzić. Zakończenie Dead Barta jest świetne i dużo głębsze niż mogłoby się tutaj wydawać. Styler otóż wpadł na pomysł, iż jest ono dość bliźniaczo podobne względem tych dwuchzdaniowych opowieści, których treść jest znikoma, natomiast mają za zadanie wywołać lęk u czytelnika za pomocą swojej formy, a także wszechobecnej prostoty. Oczywiście pierwszą, lepszą tego typu dwuzdaniową opowieścią, która nasuwa mi się na myśl, jest ta o następującej treści. Ostatni człowiek na ziemi siedział samotnie w pokoju. Nagle usłyszał pukanie do drzwi. Najbardziej podstawowy, basicowy i prosty przykład, jednak osobiście uwielbiam tę historię i jest mua. Bardzo prosto możemy to porównać właśnie do zakończenia Dead Barta, kiedy nagle dowiadujemy się, że wszystkie, no może nie wszystkie, ale dużo, dużo innych postaci w Simpsonach zmarło. I po chwili dowiadujemy się, że oni wszyscy odeszli tego samego dnia. I wówczas w naszej głowie rodzi się pytanie, co to za data, co to był za dzień, dlaczego tak się stało i dlaczego całe miasto jest w ruinie i tak dalej. Zwyczajnie chcemy wiedzieć więcej, a nie możemy. I myślę, że ta analogia, którą chyba każdy musi sobie przetrawić na swój własny sposób, czyni tę właśnie historię naprawdę szczególną. I z całą pewnością znajdzie się tutaj wiele, wiele, wiele więcej innych historii, które korzystają z tego patentu. Chociaż na ten moment ciężko mi jest wykminić albo przypomnieć sobie taką, ale z pewnością jest na pewno takich znacznie więcej. Czy w przypadku zaginionych odcinków jest jeszcze taka? Coś mi się kojarzy, że z S-Word Mouse Avi było coś w tym przypadku. No ale niestety na ten moment za bardzo nie jestem w stanie sobie tego przypomnieć. A wy dajcie koniecznie znać w komentarzu, co wy sądzicie o tego typu przemyśleniach, w razie czego link do materiału Stylera zostawiam w opisie, żeby każdy mógł niejako zrozumieć, z czego czerpałem inspirację i jaki był niejako meaning oryginalnej sentencji związanej z zakończeniem.
Tymczasem, moi drodzy, jeżeli ten materiał wam się spodobał, no to nie zapomnijcie o strzeleniu pod tym filmem kciuka w górę, żeby mógł się on gdzieś tam dalej fajniej pozycjonować w internecie. Drogi widzu, strzel poza tym suba na kanale, jak jesteś tutaj nowy, ponieważ dobijamy tych stu pięćdziesięciu tysięcy widzów. Do dziewiętnastego kwietnia byłoby mi niezmiernie miło. Już pomalutku zbliżamy się do stu dwudziestu tysięcy, za co dziękuję z całego serduszka wam wszystkim. Jesteście totalnie najlepsi, kocham was. Poza tym zapraszam także do mojego Discorda, Instagrama i całą resztę. Wszyściutkie linki macie w opisie tego materiału. Tymczasem, moi drodzy, ja będę się już powoli żegnał. Trzymajcie się do kolejnych filmów, mówił do was Mondar i życzę wam wszystkim przemiłego dzionka. Następnego. Cześć!